Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. I słuchajcie, mamy piękny poranek, jest 8:30, ja troszkę dzisiaj już porobiłem w polu, mówię, nie będę wam odpalał kamery, no bo troszkę jednak tutaj było do ogarnięcia, nie chciałem też wam pokazać nudnych prac. Dokończyłem sobie wczoraj spokojnie orkę na tym polu za płotem, jak widzicie leży sobie to. Fajnie się byłoby to wszystko ogólnie poboronować, ja mam też taki plan, żeby już dzisiaj zająć się w ogóle siewami, tak na 100%. I jeszcze teraz wam pokażę, że tutaj na łące, właściwie no na naszej przyszłej łące, naprzeciwko domu, już posiałem trawę tak naprawdę, więc jest trawa posiana z rana, mówię dobra, niech będzie. No i co, i niech to rośnie sobie jak najszybciej, tak naprawdę niech to sobie działa. Owieczki, jak widzicie, też sobie w bardzo fajnym stanie, chodzą sobie po pastwisku. Szczerze wam powiem, że myślałem, że będą mniejsza tej trawy, ale jednak trochę tego idzie, więc tych kostek troszkę trzeba będzie robić. Przy okazji już pierwsze tam jakoś sobie skleiłem tutaj, na jakąś paletę po prostu wziąłem i położyłem trochę tej wełny, więc będę sobie gdzieś to magazynował, tak myślę, a potem sobie przenosił do stodoły, wiadomo. No więc na razie sobie ładnie jedzą owieczki i super. Ale słuchajcie, to nie jest tematem dzisiejszego odcinka, bo dzisiaj będę chciał ruszyć do pana Alana, do gościa, którego mi polecaliście też w komentarzach, czyli żebyśmy pojechali po prostu i zobaczyli, co on ma nam do powiedzenia, także no zaraz się będziemy zbierać, tylko jeszcze wam na chwilę pokażę, że mam też ogólnie siewnik gotowy, zasypany właściwie cały jęczmieniem, więc niedługo będziemy sobie też już sobie siać, ale to dobra, to później. To co, no siadamy do samochodu, jedziemy do niego, trzeba tam się dopytać dokładnie, jaki on ma pomysł na to wszystko, jak to będzie ta praca wyglądała, bo wiecie, ja też no nie ukrywam, nie jestem jakimś tam mistrzem rolnictwa, dużo też się pewnie będę się nauczyć, ale najważniejsze jest to, żebyśmy pierwsze to coś tam zarobili, nie? Bo jednak jedziemy tam po pieniądze do pracy, nie? Dobra, czekajcie. Włączę sobie kierunkowskaz, w sumie co? To teraz fajnie, że mam tą bramę zamykaną do wewnątrz, to mogę sobie teraz tak pozwolić na takie manewry. Dobra, to ruszamy sobie bliska. On ogólnie daleko nie mieszka, wiecie, bo z tego co tam było w ogłoszeniu napisane, że jest on na takiej kolonii, to jest taka, no, to jest niby szpakowo, ale każdy to mówi kolonia, bo to tak się ludzie pobudowali po prostu w takim miejscu, gdzie jest trochę podmokły taki teren i nie jest to częścią takiej wioski, jak tu widzicie, przy głównej ulicy, tylko tam trochę się w bok zjeżdża. I jest to jakieś gospodarstwo czerwonej cegły. Więc zobaczymy sobie, jak to w ogóle gospodarstwo wygląda. Mam nadzieję, że też właśnie ten pan Alan troszkę mi opowie o tym, co będzie w moich obowiązkach, no i przede wszystkim tam, jak to z tymi pieniędzmi będzie, <laughs> no bo to też jakby nie było, no temat ważny, jednak nie jedziemy tam sobie dla rozrywki, znaczy trochę się też poduczymy, wiadomo, ale jednak, co by nie mówić, jedziemy jednak zarabiać pieniądze, także to jest dla nas aktualnie najważniejsze. <laughs> Dobra, i to gdzieś tu by się chyba zjeżdżało, nie? Tak jest, dobra.
Będziemy powoli zjeżdżać. Czy jakoś tak w ogóle pusto na wsi? Zawsze samochody jeździły. Teraz tak pustawo, także w sumie dobrze, nie? Okej. I tu gdzieś będzie się zjeżdżało tutaj, nie? Chyba czerwona cegła, albo tu, albo nie, tutaj to raczej będzie. To? Na razie stanę tak w ramię. Wiemy, wstęp. Szkoda się na ulicy, ale też żeby nie stać. No gdzie? Dobra. Zgasimy sobie. To jest 8. Ja bym mówię z nim gdzieś tak 8:30, trochę się spóźniłem delikatnie, ale może nie będzie jakiegoś problemu. Nie wiem, czy to psa jakiegoś nie ma? Może wejdę, to przez pół. Jest, dobra.
Dzień dobry.
O, dzień dobry. Ja w sprawie tego ogłoszenia jest, tam dzwoniłem wcześniej, pytałem.
A Rysiu, tak?
Tak, no witam.
A, witam, witam. Alan jestem.
A, Ryszard, no, albo Rysiek może być tak.
Ty jesteś Waldka wnuczkiem? Tak, dobrze?
Wnukiem, no, ja od niedawna tu mieszkam.
No, no, bo tak mi syn coś tam pokazywał w internecie, jakieś tam filmiki, tak właśnie w pierwszej chwili, tak mówię, kurde, czy to ty, czy to nie ty?
<laughs>
A no to w porządku.
Nie, no ja. Ja tam z kamerą jestem, to nie będzie problemu, tak? Jak coś będę pokazywał.
Nie, nie ma problemu, nie ma problemu, także w porządku.
A, no to super, dobra.
Gdzieś tam w razie W, jak będzie coś trzeba wyciąć, to powiem, ale nie mam nic tam do ukrycia, także w porządku.
Dobra, super, w takim razie.
Słuchaj, Rysiu, no co, no tutaj jeżeli chodzi o gospodarstwo, to tak naprawdę głównie no trzymam opasy, więc tej roboty codziennie jest, bo trzeba czy tam kiszonkę przywieźć, czy tam wiesz, jakieś siano, więc tak naprawdę no na pewno przy tych zwierzętach coś tam do tej pomocy codziennie bym potrzebował, ale jak to w gospodarstwie, no roboty jest pełno, tym bardziej no w takim okresie jak czy wiosna, czy jesień, praktycznie przez cały rok, bo też tam mechaniki coś umiesz i w ogóle?
Mhm. No, ciągniki potrafię jeździć, maszynami się obsługiwać, ale nie jestem biegły w takich tematach rolniczych bardziej, czyli nie wiem co, kiedy powinienem zasiać albo tak zrobić, więc tak, no jak mi ktoś powie, co mam robić i jak robić, to potrafię. Bo też nie będę ukrywał, no nie od niedawna tym się zajmuję tak naprawdę i trochę też jakby tu przechodzę tak na przyuczenie do rolnictwa, można powiedzieć, więc troszkę czasu będę potrzebował na wdrożenie się, ale szybko się uczę.
Jasne, bo gdzieś tam. No, okej. No to super, to miło mi to słyszeć, bo gdzieś tam, no powiem tak, na warsztacie czasami coś tam trzeba zrobić. To też sam nie ukrywam, że nie wszystko potrafię, więc czasami się gdzieś tam po serwis dzwoni, bo też są nowsze maszyny i to wiadomo, ta technologia idzie troszeczkę do przodu.
Aha. Mhm.
Więc to myślę, że nie będzie problemu. No generalnie tak, w gospodarstwie posiadam dwa ciągniki, więc jeden starszy, no, można powiedzieć, że obydwa starsze, bo tak naprawdę gdzieś tam trochę zachodu, tutaj no Zetorka mamy. Ty tam widziałem coś też masz zaciągnij, co ty tam u siebie jeździłeś, jakiś esiok? Nie, to nie esiok był.
Ciapka mam, 30 taką.
Jakiś, a, 30, no to troszeczkę większa bestia, więc no tym się fajnie jeździ, to tak wszystko mechanicznie, więc jak 30 umiesz jeździć, to i tym Zetorem, przepraszam, też pojedziesz, nie?
Fajny, fajny.
Więc ja też jeszcze tam za dużo nowości nie mam, choć w najbliższych latach no chcę się właśnie rozwijać, dlatego też trochę rąk do pracy poszukuję, bo jednak do tego czasu syn, no kurczę, dopiero 6 lat, to ci powiem, że wiesz, tata ciągnik pojeździć fajnie, nie?
Dobra. A to syn ile ma lat, że nie pomaga teraz? A, to młody.
Ale no jeszcze nic mi nie pomoże zbytnio, nie?
No tak, tak, tak.
To jeszcze...
Dlatego jest ogłoszenie wystawione do pomocy. <laughs>
Tak, no syn na pewno mi tu za 4-5 lat już gdzieś tam na pole go puszczę, to już mi pomoże, nie? Ale no jeszcze na ten moment to wiesz, no za dużo tam nie mam pomocy z jego strony, że tak powiem.
No jasna sprawa, jasna sprawa.
Jedynie co to towarzystwa mi dotrzyma, nie? <laughs> No, także tutaj mamy dwa ciągniczki, generalnie co, no usługami się zajmuję.
<laughs> O.
Głównie usługi, można powiedzieć, w obrębie kukurydzy tak zwanej, bo mamy tutaj nowszy właśnie siewnik do kukurydzy, 2 lata temu kupowałem, więc gdzieś tam po usługach jeżdżę i też nie ukrywam, że przydałoby mi się, bo jak przychodzi sezon kukurydziany, tu w okolicach, no jest dwóch, trzech rolników, co świadczą takie usługi, no to powiem szczerze, że jakbyś się przyuczył, no to bardzo dużo byś nie wyręczył, no bo czasami ten sprzęt praktycznie jeździ od rana do rana, że tak powiem, bo i po nocy jak większe się gdzieś tam PGR-y trafią czy coś do siewu, no to też schodzi i staram się wiadomo i u siebie ogarnąć i też jeździć gdzieś tam po znajomych, ale i też dalej gdzieś tam po ludziach, więc no ta zmiana by się na kukurydzy tu przydała.
No ta.
No ale do kukurydzy mamy jeszcze daleko, bliżej jest tu bardziej właśnie do jej zbioru i też świadczymy tutaj usługi właśnie zbioru kukurydzy, najczęściej u tych, u których gdzieś tam tą kukurydzę siejemy, no to też mamy taki plus, że gdzieś tam nas później biorą właśnie na zbiory kukurydzy na kiszonkę. Więc tutaj też już mamy takiego Jaguara.
Ale to widzę nowe maszyny jakieś chyba, nie?
No, ten Jaguar już chwilę czasu jest, ale no, że tak powiem, trochę się za niego wziąłem, odremontowałem go i wiesz, jak tylko praktycznie w jednych ręcach, no to też całkiem inaczej, nie?
Aha.
Więc teraz można powiedzieć, że gdzieś tam dbam o niego, bo wiem, że to jest dość duże źródło dochodu w moim gospodarstwie i dość potrzebne, no bo to sam trzymam gdzieś tam opasy, więc potrzebuję tej po prostu kiszonki, więc no tutaj siedzimy w firmie Claas, jak sam widzisz, bo tutaj można powiedzieć taki najnowszy nabyteczek to jest, no tu jest trzeci sezon, mam Mediona.
No dobra, dobra, dobra. Ale bydle, no. Ale to chyba z Niemiec, jeszcze napisał po niemiecku. <laughs> O.
No jeszcze myślę gdzieś tam nad sprowadzeniem, dokupieniem, że tak powiem, przystawki do niego, do kukurydzy, bo na razie tylko w zbożach, a też dużo ludziom sieje tej kukurydzy właśnie i też są to ziarnówki, więc dobrze było tych klientów zatrzymać przy sobie jednak mimo wszystko.
A to nie ma? Trzeba rozbudować działalność.
No, no mówię, czasu na wszystko braknie, bo mówię, jak się zaczyna sezon właśnie teraz kukurydziany i wszystko, no to naprawdę nie ma co tak naprawdę rąk włożyć. No sprzęt do sianokosów też mam wszystko z firmy Samasz, tam nie wiem, czy widziałeś, i przetrząsarka stała i zgrabiarka, ale to tam, no to już wiesz, staram się, jak w jednej firmie siedzę, no to tak w miarę staram się tego trzymać, bo później też i z częściami, i serwisem też w miarę łatwiej.
<laughs> A, tam z przodu coś, no.
Tutaj stara stodoła przebudowana troszeczkę, żeby też powiększyć
Aha, no, no.
to miejsce dla tych opasów, no ale takie 6-7 lat temu, no postawiona została obora, jeszcze też nie ani nie obtynkowana, ani nic, na razie jest w takim stanie, jakim jest, byleby można było, wiesz, to jakoś przytrzymać, puścić i niech pieniądze robią, niech to się zwraca, no bo niestety,
No niech się zwraca właśnie, to jest najgorsze teraz, nie? Pieniądze to też ciężki temat.
no, trzeba trochę, słuchaj, młody, no popracować, bo ja też widziałem, ty tam przejąłeś chyba, czy tam czy działasz sobie coś małego tam, ja widziałem tym ciągnikiem, tam jakieś poletka chyba masz za gospodarstwem.
No robię, robię, teraz to właśnie też szukam właśnie środków gdzieś tam, żeby zarobić i w owce poszedłem na przykład, nie? Bo słyszałem, że tu ziemie słabe są, więc mówię, może trawa, nie?
Aha, okej.
Niech będzie to.
No to nikt w okolicy nie ma, to jedynie na zbyt jakiego kebaba później, czy co? <laughs>
<laughs> No to zobaczymy, no bardziej na wełnę niż na mięso, ale jeżeli się uda, to i tak będzie dobrze, nie?
No.
No widzę, że ten.
No, także tutaj słuchaj, no codziennie trzeba, tak, trzeba codziennie tutaj, jest też ładowarka, tam jak widziałeś właśnie ładowareczką sobie tutaj, to ci wszystko później pokażę, ładowarką właśnie, czy kukurydzę przywieźć, czy gdzieś tam siano, czy siano kiszonkę, no to tutaj głównie do tej obory, no mam dwie oborki, także tutaj jest chwila, moment, żeby to rano gdzieś tam wrzucić, no i później wieczorkiem, nie, gdzieś tam jakaś 17, 18, drugą porcję gdzieś tam im wrzucić i to tak praktycznie leci.
Spora obora, przestrzenna, nie? No. Okej.
No większość maszyn jeszcze trochę stoi pod chmurką, tutaj też jest w planach jakaś wiata, jakieś zadaszenia, ale to też na razie, kurde, człowiek nie ma czasu, trochę tak, trochę wiesz, nowszych sprzętów jest i trochę mi szkoda ich też trzymać, że tak powiem, pod chmurką, no bo to wszystko rdzewieje, no ale to wiesz, na okres zimowy staram się, aby wszystko było w budynku, bo to wiadomo, wtedy człowiek pochowa na zimę i to nie przeszkadza, ale teraz wiadomo, tak, co chwilę coś potrzeba, no to kurczę, no nie będę tego wyciągał, przestawiał 10 maszyn, żeby jedną wziąć, więc na razie to tak wygląda, jak wygląda, trochę nieporządek z tyłu, tutaj jest ta wiatka, ale no tak, no tutaj jest wiatka, właśnie no mówię, w większości te maszyny trzymamy gdzieś tutaj i w garażu, ale tu jest potrzebna właśnie przejazdowa, bo czasami gdzieś na szybkości kombajnem jak zjadę, czy gdzieś z przyczepami, tak żeby wiesz, tu się nie zastanawiać, tylko żeby na szybkości wjechać, bo tu taka przejazdowa, więc no to tak by to na ten moment wyglądało.
Pieniędzy trzeba. <laughs> To się tak nie wyjeżdża, nie? Właśnie, no. Nie, no dobrze jest, dobrze jest. <laughs> No.
No co, teraz mamy fajnie, bo mamy siewy, więc już gdzieś tam, no teraz tak naprawdę siewy pszenicy, mam już poorane, zostały uprawki, zostały tak naprawdę siewy, gdzieś tam na to, co posiane już będzie, to gdzieś tam jeszcze jakieś chwasty na jesień porobić, coś popryskać, no i sianokosy, ostatni zbiór tak naprawdę zielonek w gospodarstwie, jeśli chodzi o trawy.
Właśnie mam pytać teraz za robotę będzie.
Więc tutaj ten pokos taki największy jeden, jak jeszcze się uda, zazwyczaj jeszcze przed zimą, ale to różnie bywa, zależy jak pogoda, jeszcze staramy się zbierać, no to teraz zostało tak naprawdę do zebrania ta, to tu siano będziemy prawdopodobnie właśnie teraz robić, bo jeszcze takiej pogody nadają w tym tygodniu, myślałem, że właśnie może siano kiszonka czy coś, ale chyba damy radę tu jeszcze to przetrząsnąć i jeszcze z tego siano.
Zależy. A to koszone chyba wczoraj było, nie? Tak coś takie świeże w miarę.
Tak, koszone wczoraj, właśnie dzisiaj chciałem wjechać, przewrócić raz.
I zobaczymy, jak to będzie, no bo tak pochmurzone na razie póki co, więc też nie wiedziałem, właśnie nie wiedziałem, czy to coś popada dzisiaj, czy to nie popada.
No chmurzy się właśnie, no chmurzy się.
No także z takich, wiesz, reszta będziesz poznawał wszystko tak naprawdę z dnia na dzień, jeżeli gdzieś tam by wyszło, że faktycznie byś się tu zgodził. Gdzieś tam jeszcze dwóch takich też młodych było, więc no na razie to tam starszyzna się widzę nie rwie, młodzi by chętnie pojeździli. Miałem kiedyś takiego młodego, no ale to tam se później poszedł do większego rolnika, bo mu tu nie odpowiadało, że takim starym New Hollandem i starym Zetorem do jeżdżenia, nie?
No, wiadomo.
No niestety.
Aha.
Taka kolej rzeczy jest, no kiedyś i pewnie tu też coś nowszego wpadnie, ale no na razie też staram się tu to gospodarstwo trochę, bo gdzieś tam po rodzicach też człowiek odziedziczył i gdzieś tam powoli staram się to rozbudować, nie? Idzie dobrze, ale no nigdy nie wiadomo, co rok przyniesie i jakie zbiory będą.
No jasne. No dobra, a ten, to w okolicy nie ma żadnego rolnika takiego jeszcze większego, czy tylko sam jesteś tutaj?
Znaczy, jeśli chodzi tutaj o rolniku, no to jest tam dwa domy dalej jest taki kurwa sąsiad, ale to tam... Powiem ci tak, mało tu z którym się tu trzyma, bo każdy by drugiemu szpilkę wbił jakby mógł, nie? I to takie jest, wiesz.
Aha. <laughs> Rywalizują, rywalizują.
Każdy na każdego patrzy i to no, nie trzymamy tu z sąsiadami, nie żyjemy za dobrze, nie? Także miedzy trzeba pilnować, <laughs> ile można to urwać, jak się orze. <laughs>
<laughs> Wiadomo, wiadomo. Ale w ogóle powiem, że ten bardzo równo tu macie, nie? Bo u mnie tam, znaczy u mnie to jeszcze dziadkowe w sumie, ale to jest taka góra, że po prostu nic innego nie da się postawić niż w poprzek, nie? To chociaż można coś podziałać, a tam to wszystko, jak zacznie lać, to całe właściwie gospodarstwo tylko podmywa, podmywa i na drogę, nie?
O. No, tu ci powiem też było trochę roboty, bo tu teraz akurat ostatnie dni to tam co pokropiło, ale jak tu tak porządnie po zimie jest wiosna, to ci powiem, są takie tereny, kurcze, trochę niskie jest tu.
To i woda.
Tak, ja ci powiem, że te budynki stare jeszcze jako tako, tam jak przy tym nowym robiłem, no to już starałem się faktycznie to tak utwardzić, żeby to mi nigdzie nie pociągało, a nic się później nie pękało, bo no jest jak jest, w zależności od roku, nie?
Mhm. No dobra, dobra, rozumiem. Okej.
No także, no co ja ci mogę powiedzieć, na ten moment, jeżeli już coś, no to jestem w stanie ci zaproponować na razie póki co dniówki, bo to też w większości, no w większości będę miał każdego dnia coś do roboty, bo mówię, teraz jesteśmy przed zimą, więc tej pracy jest.
Okej.
W okresie zimowym różnie może bywać, choć ja mówię, jeżeli będziesz chciał się tam pouczyć coś na warsztacie i w ogóle pomóc, to zawsze wiesz, sprzęt do przejrzenia jest, zawsze tej pracy się tam na pewno znajdzie, na pewno nie na tyle godzin, ile właśnie gdzieś tam powiedzmy w te wakacje, czy właśnie na tą jesień, ale tak czy siak no tej roboty by tu u mnie było, więc byłyby to dniówki, bo wiadomo, może być jeden dzień, że przyjdziesz, jeden, że nie przyjdziesz, to też tam później będziesz miał taki zeszycik, będziemy sobie tu zapisywać w razie W, jak nie będziesz chciał kasy codziennie na przykład, tylko tam co kilka dni, jak będziesz chciał codziennie, no to dla mnie też nie ma problemu, tak to będziemy się na bieżąco rozliczali.
Dobra.
No i tak mniej więcej, no dniówka, jeżeli byś tam był koło tych, nie wiem, 8-10 godzin powiedzmy dostępny do pracy, no to tak koło 300 zł coś moglibyśmy myśleć.
Okej, 3 stówki dziennie, no dobra.
Bo tak właśnie ten, no nie ukrywam, u mnie też zostało jeszcze trochę tam właśnie na tym gospodarstwie u dziadka, nie? Zostało jeszcze tam pobronować, tam posiać, no i w sumie będę właściwie miał chwilę luzu, to można było coś tam właśnie poprzyjeżdżać, nie?
Mhm.
A potem właściwie jestem już, no, wolny tak naprawdę, potrzebowałem tylko z 2 dni może luzu takiego, żeby tylko sobie jakieś tam coś ponawozić i tyle, nie?
Okej.
Bo to małe gospodarstwo tam będzie w sprawie, nie wiem, coś koło 3 hektarów chyba, to wiadomo, nie?
O.
A tu ile macie?
Od czegoś trzeba zacząć, nie?
No.
Ja hektarów mam około 50, więc jest troszeczkę roboty już, tak, jest już troszeczkę roboty, dlatego też no mówię, ja już sam nie nadążam.
O, no to trochę jest już.
Gdyby może jeszcze nie usługi, wiadomo, no 50, ale to z dzierżawami, 30 mam dzierżaw, wiesz, też ciężko, ciężko tu o ziemię u nas w okolicach, tak naprawdę, żeby kupić, zbytnio nie chcą i gdzieś tam, no tu na tych wioskach starsi już, wiesz, nie chcą też robić, no to tak trochę gdzieś tam, tu 5, tu 5 i to tak porozwalane te kawałki są.
No. Po całej wsi, nie?
Ale no jakoś tam, słuchaj, powoli to idzie, także no swojego niedużo, bo tam jest około 20, no i około 30 jest dzierżawki, nie?
<laughs>
Także no ale tu jeszcze mówię, te usługi, no nie rujnują, prowadzą to gospodarstwo, ale po prostu ja już też, no nie ma czasu człowiek na nic, nie?
Dobra, sporo. Dobra, to wszystko <laughs> chyba wszystko jasne.
A jednak coś by tu trzeba było jeszcze w życiu porobić. Tak.
To co, to nie wiem, do kiedy mam dać znać? Bo ja trochę też potrzebuję się zastanowić, przemyśleć to wszystko. Tak mniej więcej.
Słuchaj, no na razie mówię, było tych dwóch, nikt więcej jeszcze nie dzwonił.
Hmm?
Ja jeszcze no, na razie kartek nic nie zdejmuję, no bo mówię, no nie wiem, czy tu ktoś będzie pewny. No fajnie, jakbyś do końca tygodnia dał mi znać, nie?
Dobra, okej.
Bo tym szybciej dla mnie, tym lepiej, bo jeszcze tak to przed, wiesz, na tą jesień, jeszcze tej pracy coś jest, to już byśmy mogli tu coś przyuczyć, coś poogarniać w tych maszynach i już byś sobie tutaj działał, bo no potrzebuję w następnym tygodniu, będę chciał powoli ruszać z kiszonkami. Nie wiem, czy u siebie, czy u kogoś, więc przydałby się właśnie ktoś, żeby tu na przykład na gospodarstwie mnie poogarniać, albo pojechać też na odwóz, nie? Czasami.
No jasne, dobra. To no co, to w takim razie dam znać nawet wcześniej, wie pan, znaczy, pan, <laughs> no.
Nie, to tutaj ja mów mi Jara, no nie będziemy na pan, tu trzeba mieć pieniądze i wygląd, nie?
Dobra, dobra, ale no to tak, no to dam znać w takim razie, jak coś, to będę się odzywał, nie?
<laughs>
Jeszcze.
Dobra, dobra, to jest może czy tam zadzwoń, czy... Ja tu zazwyczaj no całe dnie mnie nie ma, nie? Czasami się tak trafi, że coś, no to najlepiej to tam czy SMS-a napisz, bo ja też czasami w ciągniku to nie słyszę, nie?
No, numer mam z tego, z zagłoszenia jak coś.
To może... No to ja se tam w razie...
Także dobra.
Ten z tego co dzwoniłeś, to mam se ten zapisać w razie W?
Tak, można zapisać tam Rysiek czy coś.
Dobra, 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 to ja se zapiszę wtedy, bo nie od każdego odbieram też czasami, więc ja se to wtedy zapiszę.
Tam zapisz pan Rysiek od tego starego Szpakowskiego i będzie wiadomo.
Dobra, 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 super.
<laughs>
Także w razie W dawaj, mówię znać, no bo robota od zaraz, że tak powiem, nie?
Okej, dobra, to tym lepiej nawet, nie? Bo ja też troszkę prowadziłem się niedawno, trochę groszy potrzebuję i szukam, gdzie tu w ogóle by coś móc dorobić sobie, nie?
<laughs>
Także będzie na pewno fajnie.
No nie ma rąk do pracy, bo ja mówię, też już raz miałem podejście, ale to się zraziłem i to tak o, potrzebuję.
Aha. A rozumiem ten, nie będzie problemu z tym, że ja tam właśnie trochę mam mało z tym rolnictwem wspólnego jeszcze?
Czy...
Nie, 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 myślę, że tu nie będzie żadnego problemu, nie?
Okej, no dobra, bo tam...
Mój syn to tam zadowolony będzie, bo se poogląda, a ty se nawet chętnie coś tam poogląda później jeszcze, nie?
<laughs> Dobra, to super. Dobra, nie zabieram czasu, bo robota goni, zaraz 9:00. Ja też lecę do siebie, muszę pobronować, także...
Jasne. Dobra, to wszystkiego dobrego i może do usłyszenia wtedy.
Dobra, dzięki. Dobra, to na razie, cześć.
Dzięki, cześć.
Okej, no to co, ludziska? Wstępna rozmowa przeprowadzona, taka, że tak powiem, o pracę. Jeszcze nie jestem jakby tak zatrudniony na stałe, no bo chcę się was po prostu naradzić. Specjalnie właśnie tym bardziej, może bramę mu otworzę, zaraz jak wyjeżdża gdzieś tam. Czy a nie, on coś tam podjeżdża.
Nie, nie, ja tu zgrabiarkę. Znaczy przetrząsarkę podpinam.
A, dobra, dobra. Okej, dobra, to strzelamy sobie. To tak, to widzicie. Widzicie, jak wygląda gospodarstwo. Chałupa duża, budynków trochę jest, widzicie, jakieś są stare, są coś nowe pobudowane. Także wiadomo, że pewnie gdzieś tutaj, no, modernizacje jakieś tam były prowadzone. Po troszeczku. No i co? No jest na czym robić. Jak to jest 50 hektarów, gdzie w sumie 20 jest tego, 30 dzierżawy, no tutaj kurczę, tak naprawdę <laughs> będziemy, można powiedzieć, cały czas coś działać, nie? Więc tym bardziej będzie dużo do roboty. I też wiadomo, sporo można zrobić. Skoro są tutaj 300 dziennie, a 6 dni moglibyśmy pracować mniej więcej. No inaczej, może nie będę tak tego liczył, bo różnie może być. No ale powiedzmy, jakby się udawało, tak no 1000 tygodniowo byśmy wyciągali, co nie? To bardzo duży zastrzyk to jest, wiecie, bardzo duży zastrzyk, więc jak najbardziej super, no i tym bardziej, żebyśmy mogli jeszcze się czegoś nauczyć. To jest rzecz, której no nie nabędziemy u siebie na gospodarstwie, co nie? Także dawajcie znać, co o tym sądzicie, jak to ma wyglądać, a my co, no nie będziemy tu chyba za wiele zwlekać. Ja jeszcze chciałbym się trochę tego pola chociaż poobronować, zrobimy sobie jeden kawałek i zaraz skoczymy sobie może na drugi. Chociaż nie ukrywam, że bardziej chciałem wam po prostu pokazać ten wyjazd sam sobie, ale i roboty w polu też trochę trzeba zrobić. Dlatego będziemy sobie wjeżdżać na gospodarstwo już. Niedaleko jest, więc widzicie nawet, tak jakbym chciał sobie spokojnie skoczyć samochodem, czy nawet rowerkiem, to też nie będzie żadnego problemu, bo to wszystko blisko. Także tym bardziej jestem zadowolony. Okej. Okay. Jestem też ciekaw ten tamtego, co ten właśnie Alan mówił, tego jego jakiegoś sąsiada, są nowe maszyny. Ciekawe, jak to tam u niego wygląda, chociaż tam ogłoszenie, że go na to nie widziałem. Wiecie co? A niech będzie nawet tak otwarte. Nie będzie otwarte. To wiecie jak jest. Gdzie mam brony w ogóle? Brony mam chyba z tyłu. Chyba tak. Gdzieś miałem po... A, tam są brony, dobra, to sobie zaczepiamy. Pisaliście też mi, żebym sobie dokupił trochę tych broni i zrobił piątkę z tego. Słuchajcie, ciekawa sprawa, tylko nawet nie wiem, czy to w ogóle by ta 30 dała radę. Sprawda ziemia nie jest to jakieś tam ciężkie, no ale w sumie można pomyśleć nad tą piątką, bo wiadomo, troszkę to teraz idzie powolutku. Gdybyśmy jednak poszli w te brony piątki, to może byłoby lepiej, ale wiecie, na razie nie ma pieniędzy, nie? Na razie nie ma kaski.
Dostałem też wiele komentarzy odnośnie przyszłych inwestycji, co najlepiej poczynić i mówiliście wszyscy właściwie jednogłośnie, że sianokosy. Trzeba po prostu iść w sianokosy, trzeba robić trawę i trzeba kupić kosiarkę, jakąś przetrzasarkę, zgrabiarkę i tak dalej. Bo wiecie jak jest, nie? Prasą będzie to problem tutaj, co prawda, więc no nie wiem jakby to wyszło z prasą, bo to jednak też jest to jednak, wiecie, ciężki temat, prasy są zwykle droższe, więc raczej będę się chyba tutaj pochylał nad tym, żeby wziąć jakieś usługi jak już, nie? Nie będę też się za bardzo pchał w koszta, bo wiadomo jak to jest w tym wszystkim. A wiecie co? Niech ta brama na będzie otwarta, może kury nie uciekną. Dobra, a my sobie wjeżdżamy. O, ojciec z synem, witam. Jackson Pines. Bo wjeżdżamy sobie tutaj na to poletko. Jeszcze będę chciał dzisiaj to posiać. Nie wiem, czy już będę to robił z wami, czy nie. Bo zobaczymy, jak to będzie szło. Aktualnie tu widzicie, roboty trochę... Gdzie to? Idzie elegancko. Roboty trochę jest, ale... Najważniejsze, że też pogadaliśmy z Alanem. Także koniecznie napiszcie, <laughs> co o tym sądzicie, jak mamy robić. Ja wam powiem szczerze, że raczej bym się no tutaj chyba sobie pokusił, żeby zobaczyć, jak to będzie. Mówię, tym bardziej, że coś tam można z tego nauczyć i zarobić. Też w ogóle super sprawa. Planujemy tego poletka. No to ta trójka jednak jest jak jest. Właśnie, bo <laughs> ostatnio pisaliście nawet, że Ciapek spokojnie da sobie radę nawet z 15 hektarami, bo ktoś tam mówił, że jego dziadek czy tam jego ojciec miał kiedyś też 30 i też mieliście tam chyba 15 hektarów, coś takiego. Już nie mam tego komentarza dokładnie, ale wiem, że tam było coś sporo tego. Więc mówił mi, że no spokojnie Rysiu, nie martw się, jeszcze jest czas na nowe maszyny, się na razie tym nie zajmuj. A właśnie lepiej zająć się uprawami, inwestycjami i tak dalej, żeby coś tutaj poczynić w kierunku po prostu poprawy wydajności gospodarstwa i czasu, nie? Także no, na razie to jest tak jest. Więc działamy. Odnośnie głośnych, które też tam się nowe jakieś pojawiały na tablicy, jeszcze nie patrzyłem, co by tam było, ale myślę, że na razie tak mamy dobrze zrobione, bo w sumie mamy kretowisko ogarnięte, mamy zrobione śmieci. Trzeba było jeszcze skoczyć, wiecie co, do dziadka w ogóle, tak myślę, zasięgnąć rady i dopytać się, co dziadek sądzi o tym Alanie. W ogóle nawet chłopak nie zapytał nazwisko, no ale to może tak będzie wiedział. On na pewno wszystkich zna, także tam, wiecie, nie tak, żeby obgadać kogoś, tylko po prostu zapytać, czy to warto iść, nie oszukuj na pieniądze i tak dalej. Wiecie, ja tu ludzi nie znam jeszcze do końca. Na razie tylko wiem, że Andrzej jest w porządku chłop i sołtysowa jest dobra kobieta. A cała reszta to tak trochę nieznane dla mnie środowisko i wiadomo, że warto było się coś tam dopytać. Także może skoczymy do dziadka i dopytamy jeszcze, co jest 5, nie? Dobra. Ładnie to bronowanie idzie. No, więc Robota jakoś sobie leci. Jestem ciekaw w ogóle, czy powinienem jakoś zająć się pielęgnacją tej łąki, jakoś się, nie wiem, nawozić, czy się jakoś, jakieś odżywki sypać, coś takiego, bo trawa jak trawa na niby będzie rosło dobrze, ale może jednak macie jakieś sugestie, na co zwrócić uwagę przy okazji uprawy właśnie trawy. Bo jednak chciałem, żeby rosły w miarę dużo i w miarę szybko, żeby jak najwięcej po prostu dla tych owieczek naszych. Nie? Okej, to sobie pociągamy to. Dobra. Mieli tak o. Na tym tutaj podziałane. No i bajuwa, bajuwa. Teraz zaraz razie będziemy śmigać, bo to chyba będzie najlepiej, tak? Oraz bronami teoretycznie powinno się jeździć nie podnosząc ich w ogóle. Można teraz tak sobie pojeździmy trochę, zaraz zobaczymy, jak będzie wychodziło. No, więc co, 9. godzinka. Ja myślę, że sobie to jeszcze trochę się tutaj to pole ułoży. I gdzieś jeszcze przed 12 będę już wjeżdżał z siewnikiem, wiecie? Mam ten jęczmień zasypany, już zaprawiony cały, więc tylko wjechać w pole. Dobra. Jestem naprawdę mega ciekaw, co będzie z tymi owcami też, wiecie, bo z owcami jest też taki problem, że <laughs> nikt tego właśnie w okolicy nie trzyma. Jestem trochę jedyny. Jest taka stara przędzalnia oczywiście, ale to bardziej tworzą to ludzie po prostu gdzieś tam z okolicy, nie? Nie tak, że stąd typowo. No i nie wiem, czy to w ogóle jakoś też by wypaliło, bo cena na razie jest taka średniawa, ale jednak tam ludzie zwożą, więc to jakoś tam trochę się musi to opłacać. Przynajmniej konkurencji w okolicy nie mam, nie? <laughs> Nie mogę sobie trzymać. Tu też ludzie fajnie pisaliście mi odnośnie tego, żebym tą łąkę tutaj zostawił, a tamtą łąkę za drogą zrobił jako ogrodzenie dla owiec. Słuchajcie, to jest fajny pomysł, tylko że na razie tych owieczek mam bardzo mało, a teren, który jest tutaj za gospodarstwem, jest i tak nieużywany, więc no słuchajcie, tu zbudowałem na razie takie ogrodzenie. Takie po prostu materiał miałem na tą budowę, czy tam trochę desek. Jakbym gdzieś tam pewnie chciał już robić coś tutaj, to pewnie już bym trochę zrobił jakiś płot lepszy, nie? Jakiś tam, wiecie, jakiś pastucha czy coś założył. No ale jeszcze nie wiem w ogóle, jak to będzie działać, także na razie tyle byśmy mogli zrobić z tego. Planowanie ładnie idzie w miarę, nie? W miarę ładnie. 30 o dziwo bardzo mało pali, więc w sumie dobrze, no bo lepiej tak niż miały palić jak smok. Ale wiecie, w ogóle <laughs> powiem, że nawet jak się zgodzę już tam na tą pracę właśnie Wolana, to jestem ciekaw, jak sobie w ogóle poradzę w takich dużych maszynach, bo tam jednak no ten Zetor duży, tam też pewnie koło 100 koni będzie miał. No i ten New Holland tak samo, myślę też koło 120 może być. Nie znam się na tym, co prawda, ale no maszyny dosyć spore. Także tym bardziej jestem ciekaw, jakby mi nie poszło <laughs> na takim nowym sprzęcie, większym sprzęcie może, bo to nowe może nie jest jakoś specjalnie, ale no większy na pewno od tego, co mam. Ciapek to wiecie, to jest taki kładzik malutki, który się siada i po prostu robi w polu, a tam jednak trochę inna zasada jest tego.
Widzicie, my tu gadu gadu, a tu właściwie ostatni przejazd robimy. No i super, także co? Ja wam chyba nie będę zabierał też czasu. Sam zajmę się po prostu robotą, a wam dam tę przestrzeń do tego, żeście mogli podyskutować na ten temat, co mamy robić. Co, widzimy się pewnie kolejnym razem za parę dni, jak tam już podejmę decyzję. Mam nadzieję też dzięki wam jakąś dobrą decyzję, także dajcie znać, co mam robić. Znaczy, ja chyba raczej wiem, co będę robił, ale możecie po prostu podpowiedzieć mi jeszcze, co o tym sądzicie. A ja co? Jadę w takim razie na kolejne poletko i widzimy się, a właściwie słyszymy się kolejnym razem, także dzięki za uwagę i trzymajcie się do kolejnego. Na razie, cześć.